Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Musicie wiedzieć, że sponsorem tego odcinka jest NordVPN. O usługach NordVPN porozmawiamy jeszcze za chwilę. My w tym odcinku zajmiemy się czasem i pytaniem o to, która jest godzina. I możecie powiedzieć, zaraz, zaraz. Pytanie o to, która jest godzina, przecież to jedna z podstawowych rzeczy, jedna z pierwszych lekcji w każdym podręczniku i też na twoim kanale, Oskar. Dlaczego będziemy mówić o tym, która jest godzina? Przecież to jest proste i oczywiste. No tak, ale jest coś takiego, co nie za często pojawia się w podręcznikach, przynajmniej nie pojawiało się, kiedy ja zaczynałem moją przygodę z językiem hiszpańskim, czyli mówienie o godzinie i pytanie o to i odpowiadanie na to, która jest godzina, ale w niepełny sposób. To znaczy w momentach, kiedy wiemy, która jest mniej więcej, czy jest dziewiąta, czy jest dziesiąta, ale chcemy doprecyzować wyłącznie minuty. I mówimy w tym momencie, o której się widzimy. Widzimy się o wpół do, albo jest wpół do, albo jest 15 po, albo jest za 20, ale nie dodajemy godziny, no bo wiemy, o jaką godzinę nam chodzi. I o takich sytuacjach porozmawiamy właśnie w tym odcinku. Ale zanim przejdziemy do tematu tego odcinka, pozwolę jeszcze sobie zaprosić Was na mojego Facebooka i Instagrama, do których to kont znajdziecie linki pod spodem w opisie. A my zaraz zaczynamy. Zapraszam. W takim razie, jeśli chcemy powiedzieć, że jest 3:30, to jak to powiemy? No to jest proste i oczywiste. Musimy powiedzieć son las tres y media. Son las tres y media. Jest to proste, jest to do znalezienia w każdym podręczniku na samym początku. A jeśli wiemy, że jest trzecia i chcemy po prostu szybko odpowiedzieć wpół do, jest wpół do, to znaczy w hiszpańskim nie jest wpół do, tylko jest trzecia i pół. Oni dodają pół, a nie odejmują pół, tak jak my, to już wiecie na pewno. W każdym razie, jeśli chcemy tylko i wyłącznie powiedzieć, że jest wpół do, a nie dodawać już godziny, to jak to powiemy? Powiemy to na dwa różne sposoby. Można powiedzieć y media, y media i tyle, czyli i pół. To znaczy, że jest 3:30, bo domyślamy się, że nasz interlokutor wie, że jest trzecia, son las tres, i możemy odpowiedzieć tylko i wyłącznie y media. Możemy również powiedzieć las y media, las y media. I to też będzie znaczyło wpół do, to znaczy i pół, czyli las jakaś godzina, las tres w tym momencie i media oczywiście i pół godziny, las y media. W tym momencie też będzie poprawne, też będzie spotykane. Nawet słyszałem coś takiego jak son las y media. Son las y media, czyli son las tres, to omijamy tylko i wyłącznie tres w tym momencie i dalej y media, czyli są trzy i pół, tylko że tych trzy nie wymawiamy, czyli są i pół. Dosłownie tak byśmy to przetłumaczyli i tak też możemy powiedzieć po hiszpańsku. Oczywiście musicie wiedzieć, że są to formy nieformalne, to znaczy, że nie jest to język oficjalny, akademicki, piękne formy to są te pełne formy oczywiście, a te są bardziej kolokwialne, te są bardziej codzienne. Tak samo jak w języku polskim, no ale jak przecież często używane codziennie Wiele razy będziemy mieli sytuację, gdzie będziemy musieli powiedzieć właśnie w taki krótki sposób 10 po, za 10, 15 po, kwadrans po, 20 po, pół do i tak dalej, i tak dalej. Jak w takim razie powiemy, że jest 15 po? Tutaj, jak wiecie, Hiszpanie jeszcze dużo częściej niż my używają kwadrans niż 15. Kwadrans to oczywiście cuarto i w tym momencie krótka odpowiedź będzie brzmiała y cuarto, y cuarto, czyli i kwadrans. Jakaś godzina w domyśle i kwadrans. Na przykład son las tres y cuarto skrócą do y cuarto albo las y cuarto. Las y cuarto również z tym rodzajnikiem może być. Wersja z rodzajnikiem być może jest trochę rzadziej spotykana niż ta bez rodzajnika, ale szczerze mówiąc słyszałem i taką, i taką, mniej więcej w takiej samej częstotliwości. Tutaj na Kanarach być może nawet ta wersja z rodzajnikiem jest częstsza, pokusiłbym się o takie stwierdzenie, ale w różnych regionach może być różnie. Przeglądając fora internetowe widziałem, że w niektórych regionach wersja z rodzajnikiem brzmi trochę dziwnie i się nie używa w niektórych regionach tej właśnie formy, więc musicie dostosować to do regionu, w którym jesteście, zobaczyć, jak wasi znajomi posługują się tymi formami, ale oczywiście obie są poprawne, obie są dopuszczalne, nie ma żadnego problemu. Zatem można powiedzieć po prostu y cuarto albo las y cuarto. Oczywiście zamiast formy cuarto możemy również powiedzieć y quince, y quince, czyli po prostu i 15, 15 po, i tak samo możemy powiedzieć las y quince, las y quince, czyli również 15 po, tylko w tej wersji z rodzajnikiem. I tak samo każda inna liczba minutowa będzie działała, to znaczy, że jeśli chcemy powiedzieć 20 po, to również musimy powiedzieć y veinte, y veinte albo las y veinte, las y veinte. Jeżeli zaś jesteśmy w drugiej połowie tarczy zegara, no to działa to podobnie, tylko że zamiast i musimy użyć menos. To znaczy, że jeśli chcemy powiedzieć, że jest za 10, na przykład za 10 trzecia, no to możemy odpowiedzieć pełną formą son las tres menos diez, las tres menos diez, son las tres menos diez, czyli mniej 10 dosłownie. I jeśli chcemy to skrócić, to po prostu możemy powiedzieć menos diez, menos diez, czyli mniej 10 za 10, albo las menos diez, las menos diez, z tą wersją z rodzajnikiem też jest poprawnie. Oczywiście son las tres menos diez mamy na myśli, ale mówimy tylko las menos diez albo menos diez. Jeśli zaś mamy na myśli pełną godzinę, jeśli chcemy powiedzieć, że jest punkt trzecia, to dosłownie tak samo mówimy po hiszpańsku, bo możemy powiedzieć son las tres en punto, son las tres en punto, czyli dosłownie w punkt, tak samo jak po polsku. I jeśli jest taka sytuacja, że wiemy, która pełna jest godzina, ale chcemy ominąć tę samą godzinę, tylko powiedzieć, że jest pełna godzina, że jest w punkt, to możemy po prostu powiedzieć en punto. En punto. I tyle. Nic więcej nam tutaj nie potrzeba. Oczywiście niektóre osoby mówią też las en punto, las en punto, ale to już być może rzadziej się słyszy. Oczywiście pamiętajmy tutaj, że ten rodzajnik Zmienia się tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy jest pierwsza godzina, bo wtedy mamy tylko jedną godzinę i wtedy jest la. W każdym razie, jeśli omijamy w ogóle te rodzajniki, w tych przypadkach oczywiście kiedy nie dodajemy godziny, bo tak to musimy ten rodzajnik dać tam, nie możemy go pominąć, jeśli używamy pełnej formy, ale w tych skróconych możemy pozbyć się tego problemu, czy jest la una, czy las tres, czy las cinco, to jeśli nie używamy w ogóle tych rodzajników, to po prostu będziemy mieli łatwiej. No dobrze, a co się będzie działo, jeśli będziemy chcieli dodać do tych godzin skróconych jakiś przyimek? Na przykład tak jak my mówimy po polsku, o wpół do. Widzimy się o wpół do. Wiemy już mniej więcej, jaka to godzina, bo już wcześniej się umawialiśmy na którąś konkretną godzinę, ale mówimy po prostu, że nie o pełnej, tylko o wpół do. Jak to powiedzieć po hiszpańsku? Oczywiście w pełnej wersji musimy wiedzieć, jaka to jest godzina i ją wypowiedzieć, czyli możemy na przykład powiedzieć nos vemos a las seis y media, nos vemos a las seis y media, tutaj z tym przyimkiem a, czyli o 6:30 i to jest ta pełna wersja, ale możemy też skrócić oczywiście i powiedzieć nos vemos a y media, nos vemos a y media i w tym momencie pomijamy godzinę. Możemy również dać rodzajnik tutaj też i powiedzieć nos vemos a las y media, nos vemos a las y media, w domyśle oczywiście o 6, bo już wcześniej się na 6 umawialiśmy. Mówiąc na przykład o 15 po, oczywiście po polsku tak byśmy nie powiedzieli, tylko 15 po, po prostu możemy nie mieć na myśli żadnej konkretnej godziny, możemy mieć na myśli, że coś się dzieje 15 po każdej godziny, to znaczy co godzinę. Na przykład, że autobus odjeżdża 15 po każdej godziny, co godzinę 15 po. I w tym momencie po hiszpańsku, jak to powiemy, również możemy to skrócić właśnie za pomocą tego, co przed chwilą poznaliśmy. I możemy powiedzieć przykładowo la guagua sale a las y cuarto. La guagua sale a las y cuarto, albo skróconą wersją bez tego rodzajnika la guagua sale a y cuarto. La guagua sale a y cuarto. Tutaj oczywiście używam słowa guagua, które jest kanaryjską wersją słowa autobus. W każdym razie jest ona dużo przyjemniejsza moim zdaniem niż sam autobus. Przecież guagua tak pięknie brzmi. Dlatego a y cuarto, a las y cuarto. I w tym momencie możemy dodać jeszcze de cada hora, cada hora, czyli co godzinę, każdej godziny dosłownie. Albo również dodać to na początku, że la guagua sale cada hora a las y media, albo a las y veinte. La guagua sale cada hora, a las y veinte, a las y media, albo a y media, a y veinte, zależy jaki jest rozkład jazdy naszej pięknej guagui. Jeśli zaś chcemy się czuć bezpieczniejsi w internecie o którejkolwiek godzinie przez cały czas, to możemy użyć usługi NordVPN. Dlatego, że NordVPN zapewnia nam o każdej porze dnia i nocy, jeśli jesteśmy podłączeni, większe bezpieczeństwo w internecie. Zwłaszcza jest to użyteczne, jeśli podróżujecie i jeśli chcecie się podłączyć do jakiejś sieci publicznej. W tym momencie może być ona nie do końca bezpieczna, nie do końca Chroniona i NordVPN, maskując nasze IP, może załatwić ten problem. Również o każdej porze dnia i nocy, jeśli chcecie sobie obejrzeć serial, bo na przykład macie wykupionego Netflixa, tak jak ja, nie zawsze jest możliwe, żebyśmy mogli obejrzeć to, co akurat chcemy. Ja na przykład, mimo że mam Netflixa wykupionego jeszcze w Polsce i chciałbym sobie z Hiszpanii, tutaj gdzie mieszkam, obejrzeć serial Prokurator, na przykład Prokurator serial polski. Nie mogę tego zrobić i wyskakuje mi, jak widzicie tutaj na ekranie, taki przykry napis, że ten content to contenido, ten materiał nie jest dostępny w mojej lokalizacji. Oczywiście lokalizacja moja to Hiszpania. Ale dzięki NordVPN mogę zmienić moją wirtualną lokalizację na polską i odświeżyć, wyszukać prokuratora jeszcze raz i wtedy, jak widzicie, już wszystko działa. Jeśli nie pamiętacie, gdzie Polska leży na mapie, można to zrobić z listy i jest 60 krajów do wyboru, także wirtualnie możemy popodróżować i pozmieniać nasze IP na którykolwiek z krajów, które mamy tutaj na liście. To znaczy, że możemy obejrzeć prokuratora nawet będąc tutaj w Hiszpanii i nie ma żadnego z tym problemu. Dlatego jeśli chcecie wypróbować usługi NordVPN, to zapraszam Was serdecznie do tego, polecam Wam bardzo NordVPN. Znajdziecie mój link z Hablo Español w środku, specjalnie wygenerowany dla mnie i dla Was. Znajdziecie go pod spodem w opisie i w komentarzu na górze. Dzięki temu linkowi będziecie mogli wypróbować NordVPN przez 30 dni i macie gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli Wam się nie będzie coś podobało, to NordVPN zwróci Wam pieniądze. Macie 30 dni na taką zabawę. A zatem polecam Wam jeszcze raz NordVPN i bardzo dziękujemy NordVPN za sponsorowanie tego odcinka. Wracając do czasu i do mówienia o czasie w ten skrócony sposób, czy możemy użyć tutaj jeszcze innych przyimków? Na przykład czekam tutaj od 15 po, albo nie przyjedziemy aż do za 15, czy w takich przypadkach też możemy używać tych skróconych form, czy musimy już użyć pełnej formy? Oczywiście możemy użyć tych skróconych form, nie ma żadnego problemu. Po prostu musimy zmienić przyimek i nie ma tutaj żadnych kłopotów. To znaczy, możemy powiedzieć na przykład estoy esperando desde las 6:15, estoy esperando desde las 6:15, czyli czekam od 6:15, czyli czekam od 15 po 6, ale możemy to skrócić i powiedzieć estoy esperando desde las y cuarto, estoy esperando desde las y cuarto albo estoy esperando desde y cuarto. Estoy esperando desde y cuarto w tej wersji bez rodzajnika. Tak również może być i jak widzicie, tutaj tylko i wyłącznie wstawiliśmy desde zamiast a albo zamiast niczego i już mamy znaczenie od 15 po. Podobnie, jeśli chcemy powiedzieć, że coś się nie zdarzy aż do jakiegoś momentu, na przykład nie zdołamy przyjechać aż do za 15, też możemy to ułożyć z tą pominiętą wersją, z tą skróconą wersją w języku hiszpańskim. To znaczy w pełnej wersji możemy powiedzieć na przykład No llegaremos hasta las 9 menos cuarto. No llegaremos hasta las 9 menos cuarto, czyli nie przyjedziemy aż do dziewiątej minus 15, czyli aż do za 15 dziewiąta. Nie przyjedziemy, nie uda nam się przyjechać. Możemy dodać jeszcze lo siento, żeby było milej, że przepraszamy, przykro nam z tego powodu. Albo lo sentimos, jeśli chcemy powiedzieć na my. Oczywiście lo siento to, jak mówię, że ja, że mnie jest przykro. I jeśli chcę to skrócić, to również mogę i mogę powiedzieć no llegaremos hasta menos cuarto. No llegaremos hasta menos cuarto, czyli dosłownie to samo, tylko że nie podaję już godziny, tylko że nie przyjedziemy, nie zdołamy przyjechać aż do za 15. I w tym momencie mamy hasta, dlatego że mówimy do, aż do. I możemy użyć również tej wersji z rodzajnikiem i powiedzieć no llegaremos hasta las menos cuarto. No llegaremos hasta las menos cuarto. Też tak może być i też wszystko jest w porządku. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla Was przydatny, że dowiedzieliście się czegoś nowego, bo temat wydaje się bardzo podstawowy, ale jednak, tak jak mówiłem na początku, w podręcznikach bardzo pomijany. I tak samo podczas zajęć nigdy nikt mi nie powiedział, dopóki się nie przeprowadziłem do Hiszpanii, że tak się właśnie mówi. Oczywiście są to rzeczy nieformalne, jest to język nieoficjalny, jest to język kolokwialny, ale jakże często używany na co dzień przecież i po polsku, i po hiszpańsku używamy tych właśnie skróconych form, a nie tych pełnych zawsze. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Dziękujemy również raz jeszcze NordVPN za sponsorowanie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to dajcie znać w komentarzach, dajcie łapkę w górę. Ja pokażę Wam na sam koniec, gdzie nagrywałem ten odcinek. Jestem w centrum Las Palmas de Gran Canaria, prawie na Wegecie, ale jest to jeszcze część Triany. Triana to główna ta ulica na Starym Mieście, taka najładniejsza, ale ja jestem na Plaza San Francisco. Tutaj za mną jest ten plac, a tutaj z tej strony za to Gabinete Literario. Gabinete Literario, czyli gabinet literacki, dosłownie moglibyśmy powiedzieć. Jest to bardzo ładna budowla i też wystąpiła ona jako sceneria w niektórych filmach i nadal do tej pory często nagrywa się tutaj filmy, dlatego że jest tak ładnie i historycznie. Stąd Was bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję raz jeszcze. Ja będę już powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie. Bez Was rozwój kanału Hablo Español byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście, a chcielibyście zostać patronami kanału, to odwiedźcie serwis patronite.pl. Polecam Wam również zasubskrybowanie kanału Hablo Español, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby nie stracić żadnego nowego odcinka. A najlepiej będzie, jak klikniecie jeszcze ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.